Cześć, witajcie w przewodniku po włóczkach. Dzisiaj będziemy omawiać sobie włóczkę Flowers tureckiej firmy YarnArt. Ta włóczka jest jedną z najbardziej popularnych włóczek typu ombre. Na jeden motek składa się pięć kolorów. Długość nitki w motku to tysiąc metrów, a jego waga to dwieście pięćdziesiąt gram. Do pracy z włóczką zalecamy szydełko i druty od dwóch i pół milimetra do trzech i pół milimetra grubości. Włóczka ma w składzie czterdzieści pięć procent akrylu i pięćdziesiąt pięć procent bawełny. Rzeczy z niej wykonane nie mechacą się, nie filcują i nie farbują w praniu. Dzianiny wykonane z tej włóczki pierzemy w temperaturze do czterdziestu stopni Celsjusza, ręcznie lub mechanicznie w pralkach. Należy pamiętać, aby nie suszyć jej w suszarce bębnowej. W razie potrzeby użycie żelazka też nie jest problemem. Trudno powiedzieć, jaką chustę uzyskamy z jednego motka, bo oczywiście jej wielkość zależy tylko i wyłącznie od gęstości ściegu, jakim robimy chustę. Z doświadczenia możemy powiedzieć, że chusta zwarta, robiona gęstym ściegiem, wychodzi na tyle duża, że można ją nosić pod szyję do płaszcza lub kurtki. Natomiast bardziej efektowne chusty uzyskuje się ze ściegów ażurowych. Cały czas mówimy oczywiście o jednym tysiącmetrowym motku. Jeśli braknie nam któregoś koloru na zakończenie robótki, aby nie rozpoczynać drugiego motka, producent wyszedł z propozycją siostrzanej włóczki Flowers Unicolor, która jest w dokładnie takim samym kolorze, jaki występuje na początku motka lub na jego końcu. Niedługo na naszym kanale pojawi się film o tej właśnie włóczce, także zostawcie suba, żeby nie przegapić. Możemy teraz przejść do omówienia nitki. Na końcówce jest taka naklejka z napisem start, więc bardzo łatwo tą nitkę znaleźć. Nitka robocza zbudowana jest z czterech cienkich nitek skręconych ze sobą. Niestety nie na tyle mocno, żeby poszczególne niteczki nie gubiły się podczas dziergania. Trzeba na to bardzo uważać, ale z drugiej strony nie ma też co rezygnować z wyboru tej włóczki, bo gubienie nitek zdarza się każdemu. Aby uzyskać efekt ombre, czyli płynne przejście jednego koloru w drugi, na całej długości nitki a wymieniane są poszczególne kolory między sobą, co powoduje, że jeden kolor jak gdyby zanika, a drugi przybiera na intensywności. Poszczególne kolory połączone są ze sobą um, takimi właśnie supełkami i w każdym motku jest takich supełków czternaście. Możecie też zobaczyć, że z pruciem nie ma żadnego problemu, także jeśli dopiero rozpoczynacie pracę z szydełkiem, myślę, że ta włóczka idealnie nada się do nauki szydełkowania. Na dzisiaj to wszystko. W komentarzach koniecznie podzielcie się Waszymi doświadczeniami z tą włóczką. Jeśli chcielibyście kupić tą włóczkę albo jakieś inne produkty pasmanteryjne, serdecznie zapraszamy do naszego sklepu online splotek kropka p l. Link zostawiamy w opisie.